Tomasz Słodki, witam Państwa. Czas to pieniądz, wiemy nie od dziś i to właśnie przysłowie idealnie pasuje do tematu dzisiejszego programu. Będziemy rozmawiali o szybkich przelewach przez internet. Jeszcze dziesięć lat temu pojęcie ELIXIR było dla nas czarną magią. Przez lata zmieniały się metody płatności, ale też możliwości dostępu do konta. Od kiedy internet jest powszechnie używany, większość operacji robimy właśnie przez niego. Chcemy, aby było szybko, choć szybko nie oznacza już.
Jeden dzień, mój przelew idzie jeden dzień.
Od piętnastu minut do sześciu godzin.
Przelew jeden dzień, w ciągu jednego dnia jest realizowany.
Właśnie czekam na wypłatę dzisiaj, od wczoraj i jeszcze nie doszedł do mnie, więc podejrzewam, że około dwóch, trzech dni.
Ostatnio, żeby zło- zło- zrobić przelew do urzędu, e, musiałem czekać na kolejną sesję bankową, co troszeczkę utrudniło mi e, fakt całego dnia, e, jeżeli chodzi o opłaty plus e, z- złożenie tam papierów.
W zależności od jednego do dwóch dni.
Myślę, że jeden, dwa dni.
Dwa, trzy dni.
Aby przelew dotarł do odbiorcy w innym banku, musi przejść długą drogę. Wszystkie transakcje z banku do banku realizowane są przez Krajową Izbę Rozliczeniową.
Do realizacji przelewów międzybankowych został stworzony przez banki specjalny mechanizm nazwany, specjalny system nazwany systemem płatniczym. W jego skład wchodzą banki, instytucje takie jak Krajowa Izba Rozliczeniowa. Żeby zrealizować najprostszy przelew, konieczna jest oczywiście akcja klienta banku, który składa takie, taki przelew w banku prowadzącym jego rachunek. Następnie taki przelew trafia do systemu ELIXIR, którego operatorem jest Krajowa Izba Rozliczeniowa, i do banku, w którym prowadzony jest rachunek odbiorcy. System ELIXIR działa w trybie sesyjnym, to znaczy, że w ciągu dnia roboczego realizowane są trzy sesje robocze, odpowiednio o dziewiątej, w okolicach godziny trzynastej, w okolicach godziny po piętnastej. Czas realizacji przelewu zależy od takich trzech podstawowych elementów, to znaczy czasu, jaki upływa w banku między złożeniem zlecenia przez klienta a wysłaniem do systemu w Krajowej Izbie Rozliczeniowej. U nas ten czas w Krajowej Izbie Rozliczeniowej czas jest stały, związany właśnie z harmonogramem sesji i następnie czas, jaki upływa w banku odbierającym od czasu, kiedy otrzyma zlecenie z Krajowej Izby Rozliczeniowej do czasu uwzględnienia go na rachunkach klientów.
Mimo że internet daje możliwości szybkiej komunikacji, to na przelew z banku do banku nadal musimy czekać minimum kilka godzin. Chociaż ostatnio na rynku pojawiła się rewolucja, tak zwany przelew ekspresowy.
Pozwala na pominięcie sesji księgowych i dzięki temu środki na rachunku odbiorcy w innym banku znajdują się nawet piętnaście minut.
W Polsce to nadal nowoczesne rozwiązanie. Poza naszymi granicami przelewy ekspresowe czy też priorytetowe są dość popularną usługą dodatkową.
Przelewy ekspresowe za granicą są, natomiast nie mogę powiedzieć, że są popularne. Zazwyczaj w krajach innych niż Polska przelewy mogą iść aż trzy dni. Wkrótce ma się to zmienić, dlatego że wprowadzono rozwiązania, że już właściwie od końca tego roku będzie to jeden dzień. Polska jest tutaj dominującym krajem, jeżeli chodzi o rozwiązania, które są właściwe dla szybkości transakcji. To my nadajemy jakby tempo rozwoju rynku. Wydaje się, że Polska wyprzedza Inne kraje europejskie, ale także i pozaeuropejskie, jeżeli chodzi o szybkość transferu środków pieniężnych.
Przelew ekspresowy jest szczególnie przydatny, kiedy szybko musimy wysłać pieniądze z banku do banku, na przykład jako zaliczkę czy zapłatę za towar. Jak wiadomo, im szybciej pieniądze znajdą się na koncie naszego kontrahenta, tym szybciej załatwimy naszą sprawę. Czas to pieniądz, dlatego oszczędzajmy go. W naszym programie to wszystko na dziś. Do zobaczenia.